Witam serdecznie na czwartym już spotkaniu z metodami proponowanymi w zeszycie ćwiczeń do psalmów. Zapoznaliśmy się już ze wstępem do zeszytu ćwiczeń i z kolejnymi metodami, metodą skryby i metodą skrutacji. Jak przed każdą naszą modlitwą psalmami, bo nasze ćwiczenia są modlitwą, przywołujemy obecności Ducha Świętego. Modlimy się dzisiaj metodą z dnia czwartego, kontemplacja kolorowanka. Czemu będziemy kolorować? W praktycznym zastosowaniu psalmoterapii jest także miejsce na arteterapię, czyli leczenie przez sztukę i piękno. Bóg, dawca wszystkiego, On miłość i piękno, stworzył nas na swój obraz, a więc obdarzył zdolnością dostrzegania piękna, ale i zdolnością do jego tworzenia. Każda osoba, i ja, i ty, jesteśmy tą zdolnością obdarowani, ale nie zawsze ją u siebie odkrywamy. Nie bójmy się zrobić coś nowego. Weźmy kredki, kolorowe długopisy, pisaki, kartkę i przygotujmy się do przygody z Bogiem przez tworzenie, przez sztukę, przez kolorowanie. Król Dawid, twórca wielu psalmów, był człowiekiem wrażliwym na piękno. On twórczością pisania psalmów, tworząc je, wyrażał to piękno, wyrażał swoje przeżycia, swoje myśli, swoje emocje. Tak czynią artyści, wyrażając się w sztuce. Jedni piszą, inni śpiewają, jeszcze inni malują, inni wyrażają to tańcem. W zeszycie ćwiczeń także jest miejsce na takie spotkanie z Bogiem, spotkanie przez twórczość, spotkanie przez kolorowanie. Malowanie obrazów, kolorowanie bardzo uspokaja i wycisza. Wielu z nas tęskni za ciszą, spokojem, zwolnieniem tempa życia. Bóg leczy słowem, jego treścią, ale także pięknem, harmonią, odgłosami natury. Wszystko to służy do spotkania z Ojcem, do bycia z Bogiem i bycia z sobą sam na sam. Kolorowanie uczy wytrwałości, zachęca do samoobserwacji, do patrzenia na to, co we mnie się dzieje. Czy nadal we mnie dominuje pośpiech, zniecierpliwienie?
Rozbiegane myśli odrywają mnie od skupienia i małe elementy kolorowanki są bardzo niestarannie wy- wykonane. Wybiegam poza linię. Gdy to zauważam i mam wolę spotkania z Bogiem, zwalniam, skupiam się i cierpliwie dobieram kolory, wypełniając kształty kolorowanki. Jest to modlitwa psalmem, a więc Słowem Bożym. Psalm także jest w centrum mojej uwagi. Nie chodzi o kolorowanie dla samego kolorowania, ale o czas, o proces trwania z Bogiem przez tę czynność. Jesteśmy z psalmem pierwszym, a więc swoją uwagę skupiamy na fragmencie, który mamy w pierwszym psalmie. W zeszycie ćwiczeń przy tym dniu mamy piękną kolorowankę z motywem kwiatów. Wewnątrz tej kolorowanki wpisane są słowa, werset, fragment z psalmu pierwszego. Szczęśliwy kto upodobał sobie w prawie Pana, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Zachęcam do skupienia nad tekstem i w myśl słów rozmyśla dniem i nocą zapełniam kolejne płaszczyzny kwiatów, listków, ornamentów różnymi kolorami. Wypełniam je, aby wielbić Boga, aby spędzić z Bogiem czas. Staram się to robić dokładnie i starannie. Przez to wyrażam swoje widzenie piękna, przez to także oddaję cześć Panu Bogu, skupiam się na Nim. Oczami duszy widzę to piękno. Kwiaty są symbolem piękna i zwracają także moją uwagę na dalszy werset, werset psalmu, na metaforę o drzewie nad strumieniem wód. Kwiaty podobnie potrzebują wody jak drzewo i są początkiem owoców. Skupiamy się na kolorowaniu, pamiętając o dawcy piękna, o Bogu, o Jego tworzeniu. Współpracujemy z Nim. Skupiamy się na tym, co Bóg mówi do nas i co my chcemy Panu Bogu powiedzieć. Mamy przed sobą w swojej duszy, w swoim sercu cały może wachlarz myśli, który wiąże się z tym psalmem, z owocami mojego życia. Więc starannie kolorując, myślę o tym i dziękuję Bogu za czas, który mogę z Nim spędzić, za tą kreatywność, którą mnie natchnął, za umiejętność doboru kolorów.
Po zakończeniu kolorowania jeszcze raz uważnie czytam ten werset i w zeszycie ćwiczeń jest miejsce, żeby zapisać swoje refleksje, żeby zobaczyć, co także potem z czasem, co Bóg do mnie mówił, żeby wrócić do tego, kiedy tylko będę tego potrzebowała. Nie bójmy się wziąć kolorowych kredek do ręki i w kolejnych ćwiczeniach iść razem z Bogiem, tworząc piękno na Jego chwałę.